Widzowie, jak widzicie, zauważyłem, y, że wysyłacie mi już powoli te kody, to ja, y, to ja zaraz je tutaj y, wejdę sobie do YouTube'a, do ten ostatni odcinek i spróbuję prze- przepisać ten kod, no to, no to y, zaraz zobaczycie. Dobra, ja już jestem i tutaj y, napis- niektórzy napisali y, pod ostatnim filmem y, te kody, to ja już je idę wpisywać. No to sorry, y, niestety, ale ten pierwszy kod P dwa L O V O P R P osiem R niestety mi nie wszedł, więc y, ja wam napiszę, więc ja wam tutaj wyświetlę kod i po prostu mnie dodajcie, bo na przykład na niektórym może mi nie pójść, no to lecimy z kolejnym kodem. Dobra, ja już jestem i ten kod drugi zadziałał, więc, więc wysłałem zaproszenie do znajomych. I ostatnio jak, jak ten filmik osiągnie powiedzmy pięćdziesiąt subskrypcji, jak zdobędę, to może zacznę nagrywać w końcu live'y, ale nie wiem jeszcze kiedy. Po prostu zwykłe filmiki. Tam będziemy grać ze znajomymi po prostu w Brawl Starsa. Więc po prostu musicie mi napisać, o której godzinie chcecie grać. Ja sobie przemyślę tą godzinę i sprawdzę, czy będę miał czas. No to, no to to na tyle.